Czy kiedykolwiek wstałeś z ulubionego fotela tylko po to, by poczuć, jak nogi chwieją się pod tobą, zadając sobie w ciszy pytanie, czy to normalne starzenie się, czy może coś poważniejszego? Ta chwila niepewności i strachu to coś, czego wielu z nas doświadcza, ale rzadko omawia ze swoimi lekarzami. Życie ze słabnącą siłą nóg nie tylko ogranicza twoją niezależność, po cichu kradnie proste przyjemności, jak spacer po ogrodzie, zabawa z wnukami czy taniec z ukochaną osobą podczas wyjątkowych okazji. Żyjesz z tym niepokojącym uczuciem, zastanawiając się, jak długo jeszcze zachowasz swoją mobilność i samodzielność. Czego większość lekarzy nie mówi otwarcie, to fakt, że istnieje rewolucyjne podejście do odmładzania siły nóg, które odmieniło już tysiące istnień. Ten przełomowy metoda może być brakującym elementem, którego szukałeś, potencjalnie przywracając pewność siebie i mobilność, które wydawały ci się bezpowrotnie utracone. Obiecuję ci, że informacje, które zaraz poznasz, mogą radykalnie odmienić twoje codzienne funkcjonowanie i przywrócić radość z pełnej niezależności. Zanim zaczniemy, chcę cię powitać. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego filmu. Jeśli podoba ci się ten film, napisz 1 w komentarzach. Jeśli nie, napisz 0. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna i pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla ciebie. Zaczynajmy. Prawda o słabych nogach jest taka, że często kryją się za tym przyczyny, o których lekarze rzadko wspominają podczas rutynowych wizyt. Być może czujesz, że to po prostu oznaka starzenia się, na którą nic nie można poradzić. Nic bardziej mylnego. Pozwól, że podzielę się z tobą 7 ukrytymi przyczynami słabości nóg, których twój lekarz może nie zauważać, a które mają ogromny wpływ na twoją mobilność i niezależność. 1. Cicha stanc. Przełomowe badania ze Stanford University Medical Center sugerują, że stan zapalny niskiego stopnia w mięśniach nóg może zmniejszyć ich siłę nawet o 30%, nie pojawiając się w standardowych badaniach krwi. To jak niewidoczny złodziej, który każdego dnia kradnie twoją mobilność. Dr Elizabeth Warren, reumatolog z 35-letnim doświadczeniem klinicznym, wyjaśnia. Wielu pacjentów doświadcza znacznej poprawy po zwalczeniu ukrytego stanu zapalnego poprzez konkretne zmiany w diecie i ukierunkowane praktyki ruchowe. Czy możesz sobie wyobrazić, jak wiele osób w twoim wieku cierpi niepotrzebnie, nie znając tego prostego rozwiązania? 2.
Efekty uboczne leków. Kompleksowe badanie opublikowane w Journal of Geriatric Medicine wykazało, że ponad 40% powszechnie przepisywanych leków dla osób starszych może stopniowo osłabiać mięśnie nóg. Zaskakujące, prawda? Dr Robert Chen, farmakolog z Mayo Clinic, zaleca: zawsze proś o przegląd leków specjalnie skupiający się na efektach ubocznych dotyczących mobilności, coś, co wielu lekarzy pomija podczas rutynowych wizyt. To może być dokładnie to, co dzieje się w twoim przypadku, a nikt nigdy nie powiązał twoich problemów z przyjmowanymi lekami. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz 2 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. 3. Niedobory mikroelementów. Badania z Uniwersytetu Oxford odkryły, że konkretne niedobory witamin i minerałów mogą dramatycznie wpływać na funkcję mięśni. Zaskakujące odkrycie, nawet wyniki badań krwi w normalnym zakresie mogą wciąż wskazywać na poziomy suboptymalne dla siły mięśniowej. Niedobory magnezu, witaminy D i B12 są szczególnie powszechne wśród osób powyżej 60 roku życia. Pomyśl o tym, możesz robić wszystko inne dobrze, ale jeśli brakuje ci tych kluczowych składników odżywczych, twoje mięśnie po prostu nie mają paliwa, którego potrzebują do prawidłowego funkcjonowania. 4. Zwężenie powięzi. Harvard Medical School niedawno opublikował wyniki badań na temat tego, jak powięź, tkanka łączna otaczająca mięśnie, może z wiekiem stawać się ograniczona, tworząc efekt wiążący, który ogranicza siłę niezależnie od masy mięśniowej. To rewolucyjne zrozumienie wyjaśnia, dlaczego wiele tradycyjnych podejść do budowania siły zawodzi. Przypomina to próbę jazdy samochodem z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Nieważne, jak dobry jest silnik, jeśli coś fizycznie powstrzymuje ruch. Jadwiga, 67-letnia emerytowana nauczycielka z Krakowa, zmagała się z postępującą słabością nóg przez prawie dekadę. Próbowałam wszystkiego, co zalecał mój lekarz, od suplementów po standardowe ćwiczenia fizjoterapeutyczne. Nic nie przynosiło trwałej poprawy. Czułam się, jakbym traciła swoją niezależność kawałek po kawałku. Dopiero gdy dowiedziała się o technikach uwalniania powięzi i włączyła je do swojej codziennej rutyny, zaczęła dostrzegać prawdziwe zmiany.
Po 3 tygodniach mogłam wchodzić po schodach bez zatrzymywania się. Po 2 miesiącach wróciłam do regularnych spacerów z przyjaciółmi. To było jak odzyskanie części mojego życia, którą uważałam za straconą. 5. Zaburzenie połączenia nerwowo-mięśniowego. Wraz z wiekiem ścieżki nerwowe między mózgiem a mięśniami mogą stawać się mniej wydajne. Dr Sara Johnson, neurolog i specjalista do starzenia, porównuje to do szumów na linii telefonicznej. Dobra wiadomość? Te ścieżki mogą być niezwykle przeprogramowane poprzez konkretne aktywności, które jednocześnie angażują mózg i mięśnie. Wyobraź sobie, że możesz przywrócić tę komunikację do poziomu, jaki miałeś wiele lat temu, bez skomplikowanych ćwiczeń czy ryzykownych terapii. 6. Wąskie gardła w krążeniu. Japońscy naukowcy zidentyfikowali, jak ograniczenia przepływu krwi w maleńkich naczyniach zasilających mięśnie nóg mogą zmniejszyć siłę nawet o 25%, nawet przy normalnej pracy serca. Te wyzwania mikrokrążenia nie pojawiają się w standardowych testach, ale wyjątkowo dobrze reagują na konkretne wzorce ruchu. To jak próba podlewania ogrodu z wężem, który ma zagięcia, woda lub w tym przypadku krew nie może dotrzeć tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, niezależnie od tego, jak silne jest ciśnienie wody. 7. Niewydolność regeneracyjna mięśni związana ze snem. Najnowsze badania National Sleep Foundation ujawniają, że zakłócone fazy głębokiego snu uniemożliwiają prawidłową regenerację i wzrost mięśni. Ich odkrycia sugerują, że poprawa konkretnych parametrów snu może zwiększyć siłę nóg nawet o 18% w ciągu zaledwie 3 tygodni. Pomyśl o tym. Możesz dosłownie wzmocnić swoje nogi podczas snu, jeśli tylko wiesz, jak zoptymalizować ten proces regeneracji. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz 3 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Rewolucyjne odkrycia z Międzynarodowego Dziennika Rehabilitacji Fizycznej wykazują, że poprzez zajęcie się tymi ukrytymi czynnikami możliwe są niezwykłe poprawy siły nóg w każdym wieku. Ich dziesięcioletnie badanie udokumentowało osoby w wieku 80 i 90 lat, które odzyskały poziomy siły, jakich nie doświadczali od dziesięcioleci. Słyszysz to?
Nawet w bardzo zaawansowanym wieku możliwe jest odzyskanie znacznej części utraconej siły i mobilności. System łączy starożytną mądrość z najnowszą nauką w praktycznym podejściu, które zajmuje tylko kilka minut dziennie. Oto niezwykły czteroetapowy system przywracania siły nóg, który zmienił już tysiące istnień. Jehdu. Technika porannego resetu. Ta delikatna 3-minutowa sekwencja opracowana przez specjalistów rehabilitacji w Cleveland Clinic reaktywuje ścieżki nerwowe, jednocześnie uwalniając ograniczenia powięzi. Uczestnicy zgłaszają uczucie lekkości natychmiast po wykonaniu, z mierzalnymi poprawami siły w ciągu kilku dni. To tak, jakby codziennie rano odblokowywać kanały komunikacyjne między twoim mózgiem a mięśniami, pozwalając im znów działać w pełnej harmonii. 2. Strategiczne przyjmowanie mikroelementów. Badania z Instytutu Długowieczności pokazują, że konkretne składniki odżywcze przyjmowane w precyzyjnych momentach mogą dramatycznie poprawić funkcję mięśni. Ich protokół efektywnie zwalcza niedobory bez drogich suplementów, wykorzystując zwykłe produkty spożywcze w strategicznych kombinacjach dla maksymalnej absorpcji. To jak dawanie twoim mięśniom dokładnie tego, czego potrzebują, dokładnie wtedy, gdy mogą to najlepiej wykorzystać, bez konieczności wydawania fortuny na suplementy. Stanisław, 74-letni emerytowany inżynier z Wrocławia, był sceptyczny wobec tej metody. Byłem przekonany, że moje problemy z mobilnością są nieodwracalne ze względu na wiek. Moje nogi były tak słabe, że musiałem używać laski nawet wewnątrz domu. Po zastosowaniu strategicznego harmonogramu mikroelementów w połączeniu z techniką porannego resetu zauważył zmiany, których nie oczekiwał. Po 4 tygodniach odstawiłem laskę. Po 2 miesiącach wróciłem do samodzielnych zakupów. Moje dzieci nie mogły uwierzyć w zmianę, jaką zauważyły. Poczucie niezależności, które odzyskałem, jest nie do przecenienia. 3. Metoda kaskady krążenia. To rewolucyjne podejście, zapoczątkowane przez specjalistów do krążenia w Szwajcarii, wykorzystuje precyzyjne wzorce ruchu, aby szybko poprawić przepływ krwi do mięśni nóg. W przeciwieństwie do tradycyjnych ćwiczeń, te delikatne ruchy można wykonywać w pozycji siedzącej i są specjalnie zaprojektowane dla osób z istniejącymi wyzwaniami mobilności.
To doskonała wiadomość dla osób, które mogą obawiać się tradycyjnych form ćwiczeń ze względu na ból lub ograniczenia mobilności. Te techniki są zaprojektowane specjalnie dla Ciebie. 4. Optymalizacja głębokiej regeneracji. Badacze snu z Uniwersytetu w Kopenhadze odkryli, że pewne rutyny przed snem mogą znacząco poprawić regenerację mięśni podczas snu. Ich prosty 4-minutowy wieczorny rytuał wykazał poprawę pomiarów siły nóg nawet o 22% w ciągu zaledwie 3 tygodni. Wyobraź sobie, możesz dosłownie wzmacniać swoje nogi podczas snu. Ta procedura pozwala twojemu ciału maksymalnie wykorzystać naturalne procesy regeneracyjne, które zachodzą, gdy śpisz. Piękno tego systemu tkwi w jego prostocie i dostępności. Żadnego drogiego sprzętu, żadnych wyczerpujących ćwiczeń i żadnych skomplikowanych rutyn. Tylko praktyczne, poparte naukowo techniki, które harmonijnie współpracują z naturalnymi zdolnościami regeneracyjnymi twojego ciała. To podejście zostało zaprojektowane specjalnie dla osób takich jak ty, osób, które cenią swoją niezależność i chcą zachować aktywność bez konieczności drastycznych zmian w stylu życia. Wyobraź sobie, że budzisz się czując się stabilnie i pewnie, wiedząc, że twoje nogi będą cię wspierać przez cały dzień. Wyobraź sobie spacer po sklepie spożywczym bez szukania najbliższego wózka jako podpory lub dołączanie do rodzinnych spotkań bez niepokoju związanego z poruszaniem się w nieznanych przestrzeniach. Pomyśl o radości, jaką przyniesie ci możliwość spontanicznego dołączenia do zabaw z wnukami lub przyjęcia zaproszenia przyjaciół na wycieczkę, bez strachu, że twoje nogi cię zawiodą. Prawda jest taka, że słabość w nogach nie musi definiować twojej niezależności, ani ograniczać twojej radości z życia. Tysiące osób takich jak ty odzyskało swoją mobilność, korzystając z tych prostych, ale potężnych technik. Dr Michael Stevens, który specjalizuje się w mobilności geriatrycznej, dzieli się: to, co nadal mnie zdumiewa, to jak szybko pacjenci reagują na te metody. Osoby, które pogodziły się z pogarszającą się mobilnością, często widzą zauważalne poprawy już w pierwszym tygodniu. Transformacja emocjonalna jest równie potężna jak fizyczna. Widzę powrót pewności siebie i radości, gdy ludzie zdają sobie sprawę, że mogą pozostać niezależni.
Podróż do silniejszych nóg i większej niezależności zaczyna się od zrozumienia tych ukrytych czynników, które tradycyjna medycyna często pomija. Wdrażając te proste strategie, możesz przejąć kontrolę nad swoją mobilnością i odzyskać aktywny styl życia, na który zasługujesz. Nie musisz akceptować stopniowej utraty mobilności jako nieuniknionej części starzenia się. Masz teraz wiedzę i narzędzia, aby przeciwstawić się temu procesowi i wieść pełniejsze, bardziej aktywne życie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentu, gdy twoje nogi nagle wydawały się słabsze niż się spodziewałeś? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Podsumowując, pamiętaj o 7 ukrytych przyczynach słabości nóg. Cichym stanie zapalnym, efektach ubocznych leków, niedoborach mikroelementów, zwężeniu powięzi, zaburzeniu połączenia nerwowo-mięśniowego, wąskich gardłach w krążeniu oraz niewydolności regeneracyjnej mięśni związanej ze snem. Nasz czteroetapowy system regeneracji, technika porannego resetu, strategiczne przyjmowanie mikroelementów, metoda kaskady krążenia i optymalizacja głębokiej regeneracji został zaprojektowany, aby zająć się każdą z tych przyczyn w sposób systematyczny i efektywny. Pamiętaj, że twoje ciało posiada niezwykłe zdolności regeneracyjne w każdym wieku. Mądrość i doświadczenie, które zgromadziłeś przez całe życie, przygotowały cię na ten moment, aby podejmować świadome wybory, które szanują potencjał twojego ciała do odnowy i siły. Twoja przyszłość zawiera więcej ruchu, więcej pewności siebie i więcej wolności, niż możesz obecnie sądzić. Moc transformacji twojej mobilności leży w tych prostych, ale głębokich technikach, które idealnie współgrają z naturalną mądrością twojego ciała. Zasługujesz na to, by cieszyć się niezależnością i aktywnością na długie lata i dzięki tym metodom jest to w pełni możliwe. Zrób ten pierwszy krok już dziś. Twoja silniejsza, pewniejsza siebie osoba czeka, by się ujawnić. Jestem zaszczycony, że mogłem podzielić się z tobą tą transformacyjną wiedzą i nie mogę się doczekać, by usłyszeć o twoich sukcesach. Gratulacje, napisz 100 w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś ze mną do końca. Życzę ci najlepszych zdrowia i szczęścia na świecie i do zobaczenia w następnym filmie.